Wyznacz w zależności od całkowitych wartości parametru a większego od zera liczbę różnych rozwiązań równania sinus od pax równa się 1 w przedziale obustronnie domkniętym od 0 do 1 przez a. Spróbujmy na początku ustalić, ile musi być równy ten argument pax, aby sinus od takiego argumentu był równy 1, no ale wiemy, że sinus jest równy 1 dla argumentu pi pół, ewentualnie zwiększonego o okres sinusa, czyli o 2kpi. Czyli możemy napisać, że ten nasz argument pax musi być równy pi pół plus 2kpi, gdzie k należy do liczb całkowitych. No to spróbujmy rozwiązać to równanie, wyliczyć stąd x, podzielmy je sobie stronami na pi, wtedy otrzymamy po prostu, że ax jest równe 1 druga plus 2k, no i dzielimy to równanie stronami przez a i otrzymujemy, że x jest równe 1 podzielić na 2a plus jeszcze 2k podzielić na a, 2k podzielić na a. Możemy sobie to jeszcze zapisać w jednym ułamku, żeby ładniej wyglądało, czyli x równa się 1 plus ten ułamek mnożymy w liczniku i w mianowniku przez 2, czyli mamy 1 plus 4k podzielić na 2a. Takim wzorem wyraża się nasze rozwiązanie x. No i teraz musimy sprawdzić, ile może być równy ten parametr k należący do liczb całkowitych, aby to nasze rozwiązanie trafiło do tego żądanego przedziału, czyli było większe od zera, większe bądź równe 0 i mniejsze bądź równe od 1 przez a. Czyli napiszmy sobie, że to nasze rozwiązanie 1 plus 4k dzielone na 2a musi być na pewno większe bądź równe 0 i jednocześnie 1 plus 4k dzielone na 2a musi być mniejsze bądź równe od tego końca przedziału, czyli od 1 dzielone na a. No i rozwiązujemy te dwie nierówności. Pierwszą nierówność możemy pomnożyć stronami przez 2a. Wiemy, że a jest liczbą dodatnią, czyli znak nierówności nie zmieni się na przeciwny. Po lewej stronie zostanie nam sam licznik, czyli 1 plus 4k, a po prawej stronie 0 razy 2a, czyli 0, czyli stąd otrzymujemy, że 4k musi być większe bądź równe minus 1, czyli k musi być większe bądź równe od minus 1 czwartej. No i zobaczymy, co teraz otrzymamy z drugiej nierówności. Mnożymy ją stronami przez 2a. Po lewej stronie zostaje sam licznik, czyli 1 plus 4k, a po prawej 1 przez a razy 2a to będzie 2, czyli wychodzi, że 4k mniejsze bądź równe od 2 minus 1, czyli od 1, czyli k musi być mniejsze bądź równe od 1 przez 4, czyli od 1 czwartej. Czyli otrzymaliśmy z tych dwóch warunków, że k musi być większe bądź równe minus 1 czwarta, mniejsze bądź równe 1 czwarta I jednocześnie k musi należeć do liczb całkowitych, czyli stąd wynika, że k musi być równe po prostu 0. Skoro wiemy już, ile musi być równe k, no to możemy je sobie podstawić do naszego wzoru, no i wyjdzie nam, że x jest równy po prostu 1 plus 4 razy 0, czyli plus 0, czyli po prostu 1 podzielić na 2a. No i to rozwiązanie na pewno leży w tym przedziale. To jest jedyne rozwiązanie, czyli możemy napisać, że dla dowolnej całkowitej wartości parametru a większego od zera, w skrócie to napiszę tak, symbolem, dla każdego a większego od zera x jest równy 1 dzielone na 2a, czyli mamy jedno rozwiązanie. No i to jest odpowiedź do tego zadania.